Moi drodzy, cieszę się, że jesteście. Na początek zaproszę was na małe show.
Łzy same lecą. Naprawdę, jak ty wyglądasz? O kurde, bo my najlepsze jest w tym, że my się jeszcze nie widziałyśmy. Ja też tak dobrze wyglądam?
Spokojnie, wy same możecie prowadzić ten program.
Mama, mama! Boję się. Poznajesz mamę?
Tu mama.
Daj buziaka. Mm. Mm.
Ale fajnie. Ojejku, łzy chyba mi poleciały.
No. Super baby moje.
Chodźcie tutaj do mnie. Niewiarygodne jest to, że tak mocne i silne osobowości nie potrafiły się ubrać i mieć własnego stylu.
Ciągle śmiać. Oj tak.
Moda jest cudownym instrumentem do tego, żebyście każdego dnia czuły się pewne siebie i miały styl.
Oj tak.
Tak jest.
Mhm.
Pamiętajcie o tym. Dobrze, to teraz złapcie się za rączki.
O Boże.
Nie mogę się na ciebie napatrzeć.
Ja na ciebie też, jakie masz usta ładne. I włosy masz ładne.
Dziewczyny, kocham was za waszą spontaniczność, energię i siłę, jaką macie. Od dzisiaj macie również styl.
O kurde.
Zamknijcie oczy. Otwórzcie oczy.
O ja pierdykam. Dwie laski. O Jezu. Matka, jakie włosy ma. Boże.
Ale super.
Nie dziwię się, że mnie Frania nie poznała. O ja cię. Zobacz, jakie jesteśmy.
No, bardzo fajnie.